Witam Cię, człowieku rozumny. Nazywam się Dawid Mysior, to jest program Sprawki Okiem Katolika rano. Jest czwartek, 22 maja. Dziś dzień ferialny czwartej klasy. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Wszystkie sprawy nasze prosimy Cię, Panie, natchnieniem Twoim uprzedzaj, a pomocą wspieraj, aby wszelka modlitwa i praca nasza od Ciebie się poczynała i przez Ciebie się kończyła. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Tematem rozprawki, która jak zawsze jest na końcu programu, jest pewne zdanie z dzisiejszego fragmentu katechizmu, które na pewno, przynajmniej u części słuchaczy, wzbudzi emocje. Pierw jednak zapraszam na sprawki. Francja. W sobotę 17 maja w Paryżu został odsłonięty pierwszy we Francji pomnik upamiętniający homoseksualne ofiary deportacji. Do tej pory podobne upamiętnienia powstały w kilku innych europejskich miastach, np. w Berlinie, Amsterdamie i Barcelonie. Monument, będący inicjatywą Stowarzyszenia Zapomniane Wspomnienie, został odsłonięty w obecności socjalistycznej mer Paryża pani Anne Hidalgo i stanął w ogrodach portu Arsenal przy Bastylii. Jak powiedział mediom pan Jean-Luc Romero, zastępca mera Paryża odpowiedzialny za walkę z dyskryminacją, przesłanie pomnika brzmi: nie zapominamy i pozostajemy czujni. Oddaje on również hołd wszystkim osobom LGBTQIA+ prześladowanym na przestrzeni dziejów. Według szacunków historyków we Francji podczas II wojny światowej deportowano 62 homoseksualistów, co stanowi 0,04% wszystkich deportowanych. A to niezbity dowód, że pomnik to nie jest żadne upamiętnienie, ale kolejny, dość ciężki punkt narzucania Europie tęczowo-satanistycznej ideologii. Norwegia. Od 1 maja w Norwegii obowiązują nowe przepisy, na mocy których sklepy mogą zostać ukarane grzywną za odmowę przyjęcia płatności gotówkowych od klientów. Norweski rząd wprowadził nową ustawę o umowach finansowych, zgodnie z którą sklepy i inne placówki detaliczne nie mogą odmówić przyjęcia płatności gotówką już w październiku ubiegłego roku. Dopiero teraz jednak opublikowano przepisy, które wprowadzają kary pieniężne za łamanie prawa. Kara może wynosić nawet 25 milionów koron, czyli około 9 milionów złotych. Według norweskiego rządu możliwość płacenia gotówką zapewnia bezpieczeństwo i dostępność dla tych, którzy nie mają cyfrowych rozwiązań płatniczych lub nie czują się z nimi komfortowo. Była minister sprawiedliwości pani Emilie Enger Mehl z partii Centrum, która zainicjowała nowe prawo, tłumaczy, że gotówka jest środkiem pierwszej potrzeby, a niedawna przerwa w dostawie prądu w południowej Europie pokazała to bardzo wyraźnie, gdyż płacenie kartą lub telefonem komórkowym stało się wtedy niemożliwe.
Trzecia sprawka to krótka żywotów świętych dawka. W minioną sobotę obchodziliśmy wspomnienie świętego Paschalisa Baylona, wyznawcy. Urodził się on 16 maja 1540 roku w Aragonii. Jego rodzice byli pobożnymi, lecz ubogimi rolnikami. Paschalis, pracując jako pasterz, miał wiele czasu na czytanie żywotów świętych i innych pobożnych lektur. W wieku lat 24 wstąpił do alkantarzystów, zgromadzenia franciszkańskiego o surowej dyscyplinie. Przełożeni planowali kształcić go na kapłana, jednak Paschalis wybrał drogę brata zakonnego, gdyż swoje uświęcenie widział w sumiennym wypełnianiu najniższych obowiązków w klasztorze. Miał szczególną cześć dla Chrystusa w Najświętszym Sakramencie. Z tego powodu został wezwany do Paryża, w którym w tym czasie szerzyła się herezja kalwinizmu. W stolicy Francji święty Paschalis prowadził liczne dyskusje z hugenotami i bronił prawdy o realnej obecności Pana Jezusa w Najświętszym Sakramencie. Po powrocie do Hiszpanii zmarł po ciężkiej chorobie 17 maja 1592 roku w wieku 52 lat. Został beatyfikowany w roku 1618 przez papieża Pawła V, a kanonizowany w roku 1690 przez Aleksandra VIII. Święty Paschalis Baylon jest patronem kongresów eucharystycznych i polskiego miasta Kalisza. Argentyna. Prezydent Argentyny pan Javier Milei zapowiedział reformę imigracyjną, która przyspieszy deportację i wprowadzi opłaty za opiekę zdrowotną oraz edukację dla cudzoziemców. Nowe prawo ma także odmawiać wjazdu skazanym i przyspieszyć procedury sądowe. Organizacje tzw. obrońców praw człowieka biją na alarm, że zmiany mogą naruszać prawa imigrantów. Rzecznik prezydenta pan Manuel Adorni skrytykował obecne przepisy jako sprzyjające chaosowi i zapowiedział, że nowe prawo uniemożliwi pobyt w kraju sprawcom przestępstw. Obecność cudzoziemców w Argentynie stanowi z kolei koszty dla państwa, dlatego planowane jest pobieranie od nich opłat za usługi publiczne. 5 argentyńskich prowincji już wprowadziło opłaty za opiekę zdrowotną, a Buenos Aires rozważa to samo. Rząd naciska również na uniwersytety, by pobierały opłaty od cudzoziemców.
To była sprawka czwarta, a po niej reklama, uwagi warta. Z okazji zbliżającego się Dnia Dziecka dziś, mój drogi słuchaczu, chcemy polecić dwie bardzo wartościowe książki dla dzieci, które można nabyć w księgarni internetowej Prawe Książki. Kocia mama i jej przygody to historia małej Zosi, która troszcząc się o czworonożnych mieszkańców rodzinnego domu, największą miłością darzy koty. Zosia z licznym rodzeństwem, przyjaciółmi i zwierzętami przeżywa wiele niezwykłych przygód, a gdy pewnego dnia w gospodarstwie znalezione zostają małe kocięta, kocia mama robi wszystko, by znaleźć im bezpieczne schronienie. Kocia mama i jej przygody to piękna i urokliwa opowieść spod pióra pani Marii Bujno-Arctowej, autorki polecanych w sprawkach Okiem Katolika rano pereł księżniczki Mai. Pisarka zawarła w książce wiele wątków autobiograficznych. Akcja dzieje się w rodzinnym dworku w Brzezinach, miejscu urodzenia i dorastania autorki. Pani Maria Bujno-Arctowa opisuje świat, w którym dzieci poczują się bezpiecznie, zaś dorośli odnajdą w nim drogę do wspomnień z własnego dzieciństwa. Książka, ukazując ponadczasowe wartości przekazywane w prosty i przyjazny sposób, uczy młodych czytelników właściwego traktowania zwierząt i bez wszechobecnej dziś humanizacji naszych pupili przestrzega przed bezmyślnym wobec nich okrucieństwem. Druga książka, Gucio zaczarowany pani Zofii Urbanowskiej, to opowieść o konieczności przezwyciężenia egoizmu i potrzeby służby drugim. Mały Gucio, prowadzący pełne zabaw życie próżniaka, zamieniony w muchę, od świata przyrody uczy się, że każde stworzenie na ziemi wykonuje jakieś pożyteczne zadanie. Pod wpływem nowych doświadczeń zachodzi jego głęboka przemiana w chłopca obowiązkowego, rzetelnego i sumiennego, który rozumie wartość nauki i pracy dla wspólnego dobra. Tych książek nie trzeba wertować w poszukiwaniu na przykład dwóch mam niedźwiedzic czy niebinarnych bohaterów. Zostały sprawdzone przez kilka pokoleń polskich dzieci, jak również przez redakcję Sprawek Okiem Katolika. Link do zakupu książek znajduje się na samej górze opisu tego odcinka. Z kodem SPRAWKI od dziś przez cały tydzień otrzymasz, mój drogi słuchaczu, dodatkowy rabat przy zamówieniu obu książek. Stany Zjednoczone. Gubernator Florydy, katolik pan Ron DeSantis, podpisał ustawę zakazującą fluoryzacji wody w wodociągach. Powodem jest ryzyko zdrowotne, w tym zaburzenia neuropsychiatryczne i niższy iloraz inteligencji u dzieci.
Główny chirurg Florydy pan Joseph Ladapo już w roku 2024 zalecił zaprzestanie fluoryzacji wody z tych samych powodów. Decyzję wsparł sąd, który uznał, że fluoryzacja na poziomie 0,7 mg na litr stanowi zagrożenie dla zdrowia. W Stanach Zjednoczonych temat fluoryzacji zyskał rozgłos w kampanii prezydenckiej. Donald Trump poparł propozycję Roberta F. Kennedy'ego Jr., nowego sekretarza zdrowia, dotyczącą eliminacji fluoru z wody. Raport opublikowany w roku 2024 wykazał, że nadmiar fluoru obniża IQ dzieci o 2 do 5 punktów. Około 73% Amerykanów pije fluoryzowaną wodę. W Polsce fluoryzacja wody nie jest stosowana od ponad 20 lat. Fluorki pochodzą tylko z naturalnych źródeł, takich jak gleba i skały. Polska. Jak poinformowała telewizja Republika, przy rządzie Donalda Tuska działa zorganizowana grupa przemytników nielegalnych imigrantów, której struktura przypomina siatkę szpiegowską. Według telewizji grupa ta otrzymuje informacje od służb rosyjskich i białoruskich. Kluczową jej postacią ma być skrajnie lewicowa działaczka feministyczna, pani Klementyna Suchanow, która zasiada w dwóch rządowych komisjach, jednej badającej rosyjskie wpływy, a drugiej zajmującej się rzekomymi nadużyciami wobec tzw. aktywistów demokratycznych. Dziennikarze Republiki twierdzą, że uzyskali dostęp do materiałów ABW, Straży Granicznej i prokuratury. Ujawniono m.in. wiadomości pani Suchanow wysyłane za pomocą Signala, w których komunikowała się z innymi osobami w sprawie przemytu imigrantów. Siódma sprawka to krótka katechizmu, dawka. Kardynał Piotr Gaspari. Katechizm dla osób dorosłych, które pragną zdobyć pełniejszą znajomość nauki katolickiej. Kontynuacja rozdziału czwartego o dekalogu. Jakie są wzajemne obowiązki małżonków? Małżonkowie winni się wzajemnie miłować, pomagać sobie i zachowywać wzajemną wierność, a żona winna jest mężowi posłuszeństwo. Jakie obowiązki mają rodzice względem dzieci? Rodzice z prawa natury mają także obowiązki względem dzieci. Winni dbać o ich wychowanie, zwłaszcza religijne i moralne, oraz troszczyć się według sił o ich dobro doczesne.
Kto prócz rodziców ma także prawo i obowiązek starania się o dobre wychowanie młodzieży? Prócz rodziców prawo i obowiązek starania się o dobre wychowanie młodzieży należy do państwa, które niedostateczność rodziców uzupełnia dla dobra ogółu, a w pewnej wyższej mierze prawo to i obowiązek należą do Kościoła, już na mocy zadania, któremu powierzył Chrystus Pan, żeby nauczał wszystkie narody i prowadził je do nadprzyrodzonej świętości, a w końcu do żywota wiecznego. Jakie są obowiązki poddanych względem prawowitych przełożonych? Poddani winni swoim prawowitym przełożonym, czy to kościelnym, czy świeckim, szacunek i posłuszeństwo, z pewnym podobieństwem tej miłości, którą dzieci winni rodzicom. Którym przełożonym w kościele należy się nie tylko uszanowanie, lecz także posłuszeństwo. Nie tylko uszanowanie, ale i posłuszeństwo należy się według kanonów papieżowi, własnemu biskupowi albo innemu prałatowi z władzą kościelną oraz własnemu proboszczowi, gdy wykonuje urząd proboszczowski. Dlaczego należy się uszanowanie i posłuszeństwo władzy świeckiej? Uszanowanie i posłuszeństwo należy się prawowitej władzy świeckiej, gdyż tak samo jak państwo, początek swój ma ona w naturze, a zatem w Bogu samym, który jest stwórcą natury. Uszanowanie i posłuszeństwo należy się władzy państwowej bez względu na osobę, która ją piastuje. Do czego są zobowiązani przełożeni względem podwładnych? Przełożeni winni się troszczyć, każdy w zakresie swojego urzędu, o swoich podwładnych, dawać im we wszystkim dobry przykład, gdyż zdadzą sprawę nie tylko przed ludźmi, ale i przed samym Bogiem. Do czego są obowiązani robotnicy względem swoich panów? Od tego miejsca zaczniemy, mój drogi słuchaczu, jutro. Ponownie Polska. W poniedziałek, dzień po pierwszej turze wyborów prezydenckich, aktywiści ostatniego pokolenia rozpoczęli okupację biura sztabu prezydenta Warszawy pana Rafała Trzaskowskiego, domagając się rozmowy z nim w celu uzgodnienia realizacji ich postulatów. Jak powiedział w rozmowie z Onetem jeden z aktywistów klimatycznych organizacji, pan Tytus Kiszka, czas przestać chować głowę w piasek i usiąść do stołu, panie Trzaskowski. Pali się już nie tylko planeta, ale i panu pod stopami.
Według pana Kiszki przyszły prezydent powinien za priorytet mieć bezpieczeństwo wszystkich Polaków i współpracować z rządem, aby zakończyć napędzanie zapaści klimatu. Powinien bronić człowieczeństwa w obliczu największego zagrożenia w historii ludzkości. Aktywiści ostatniego pokolenia chcą od Rafała Trzaskowskiego poparcia dwóch postulatów: przeniesienia środków zaplanowanych na rozbudowę autostrad i dróg ekspresowych na transport publiczny oraz stworzenia miesięcznego biletu w cenie 50 zł za transport regionalny i lokalny. I jeszcze raz Polska. Jak poinformował prezes Instytutu Ordo Iuris, mecenas Jerzy Kwaśniewski, ksiądz profesor Tadeusz Guz nie odpowie za nawoływanie do nienawiści. Sprawa została umorzona przez sąd, choć oskarżyciele, rzymiańska loża masońska Bnai Brit, domagali się dla księdza Guza kary 3 lat więzienia. Masoneria pozwała księdza profesora Tadeusza Guza z powodu jego wystąpienia podczas promocji książki Zbawienie bierze początek od panów na literkę Z z kropką, wydanej przez wydawnictwo sióstr Loretanek. Sąd na wniosek Ordo Iuris odstąpił od zwykłego procesu i umorzył sprawę jako całkowicie bezzasadną. Dodatkowo masowcy oskarżyciele zostali obciążeni kosztami postępowania. Panowie na literkę Z z kropką domagali się wcześniej także ukarania rzecznika dyscyplinarnego Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego i wszystkich członków Komisji Dyscyplinarnej uczelni, gdyż nie dopatrzyli się oni w wypowiedziach księdza profesora żadnego nawoływania do nienawiści. Jak podkreśla mecenas Kwaśniewski, to zwycięstwo to coś więcej. To poważny krok na drodze ku powstrzymaniu fali antypolskich wystąpień, które złośliwie promują szkodliwy stereotyp katolika antysemity. Ostatnia sprawka to krótka rozprawka. Dziś, mój drogi słuchaczu, w katechizmie padło zdanie o obowiązku posłuszeństwa żony względem męża. I jako że jest to jeden z najbardziej zapalnych punktów zderzenia nauki katolickiej z tym, co w naszych rozumach niestety podstępnie zasiał marksizm, chciałbym chociaż trochę rozładować ewentualne napięcie, odnosząc się do różnic w łacińskim i rewolucyjnym, czyli marksistowskim rozumieniu władzy. Na początek przywołam krótką anegdotkę. Jakiś czas temu ktoś zgłosił równocześnie na policję i do Straży Miejskiej fakt, że idąc na mszę, zaparkowałem samochód w miejscu niedozwolonym. Kto był w Gdyni, ten może wiedzieć, o czym mówię.
Kiedyś myślałem, że osoba zgłaszająca troszkę się uwzięła na wiernych, teraz przyznaję jej rację. Nikt nie powinien tam zostawiać samochodu. I zupełnie przy okazji proszę wszystkich wiernych, którzy na mszę do Gdyni przyjeżdżają autem, by parkowali, jeżeli nie ma miejsca na parkingu przeoratu, na parkingu bliskiego marketu. Chciałem jednak mówić o rozumieniu władzy. Wezwany zostałem na policję i do Straży Miejskiej i jednego dnia w bardzo krótkim odstępie czasu doświadczyłem niesamowitych różnic między łacińskim a rewolucyjnym rozumieniem władzy. Tak się akurat złożyło, że pan policjant był typowym łacinnikiem. Kultura, rzeczowość. Czuło się, że tutaj pan władza rozumie, że tak naprawdę jego władza nade mną jest służbą mi i całemu społeczeństwu, bo prawdziwa władza to służba. Byłem pod wrażeniem pana policjanta. Prosto z komisariatu pojechałem do Straży Miejskiej. Od razu zaznaczam, że nie ma to budować obrazu Straży Miejskiej. To był przypadek, że akurat trafiłem na policjanta łacinnika i strażnika miejskiego czującego władzę dość po marksistowsku. Widać było od pierwszych sekund rozmowy, że ten drugi pan traktuje władzę tak, jak powiedzmy traktowało się w PRL-u i jak traktuje się wszędzie tam, gdzie źródła władzy nie widzi się w Panu Bogu. Podczas gdy celem władzy w kulturze łacińskiej jest służba. W marksistowskim przekłamaniu celem władzy jest władza. Ten drugi pan był w miarę uprzejmy, ale było to spotkanie w stylu no i co ja mam teraz z panem zrobić? <laughs> I spojrzenie oczekujące, czy się ukorzę, czy będę się stawiał. Na co ja, co uważam za sprytne, ale dziś już nie wiem, czy właściwe, przyjąłem tępy wyraz twarzy i gdybym miał czapkę, międoliłbym ją głupawo w dłoniach, pokazując panu władzy, że jest szefem i że bardzo dużo może. Obie wizyty skończyły się dla mnie bezboleśnie, ale byłem pod dużym wrażeniem różnicy, którą mogłem zaobserwować w tak krótkim odstępie czasu. Wróćmy do relacji małżeńskich. Ewentualny strach kobiet przed władzą mężczyzny bierze się najczęściej z przyjęcia przez nią i nie daj Boże przez niego tej marksistowskiej wizji władzy. Stąd tak ożywione podkreślanie na przykład, że w małżeństwie przecież nie może być wywyższania. Gdyby przyjąć wizję łacińską, wizję czysto katolicką, władza mężczyzny jest jedynie dla służby. Służby Bogu, służby dobru kobiety, służby jej bezpieczeństwu, służby dobru rodziny, służby dobru społeczeństwa. Żona, owszem, ma słuchać męża, a ten ma kochać żonę tak jak Chrystus Kościół, więc jeżeli będzie trzeba, iść za nią na kaźń i oddać życie.
Temat ten jest bezpośrednio związany z wielkim kryzysem męskości, z satanistyczną ideologią feminizmu, z misternym planem, by niszczyć rodzinę. Dlatego z całego serca proszę zdanie takie jak żona winna jest mężowi posłuszeństwo analizować katolicko ukształtowanym rozumem, a nie świadomie rozbudzonymi przez ideologię marksistowską emocjami. Życzę rozwagi i odwagi. Maryjo, posłuż się mną dziś jak chcesz, wykorzystaj mnie jak chcesz, byle tylko choć jeden grzesznik zszedł z drogi zatracenia, poszedł do spowiedzi świętej i zwrócił się ku Panu Jezusowi. To na dzisiaj wszystkie sprawki Okiem Katolika rano. Jeżeli chcesz nam pomóc, daj proszę łapkę w górę pod tym filmem na YouTubie i napisz co najmniej 7-wyrazowy komentarz. A jeżeli chcesz wesprzeć pracę zespołu Sprawek Okiem Katolika finansowo, regularnie na Patronite lub tutaj na YouTubie, albo jednorazowo przez wpłatę najmniejszej chociaż kwoty, to szczegóły, jak można to zrobić, znajdują się w opisie tego odcinka. Wszystkim bardzo, bardzo dziękuję. Przypominam, że w ostatnią niedzielę została odprawiona kolejna już msza święta tradycyjna w intencji o Boże błogosławieństwo dla wszystkich wspierających naszą pracę finansowo. Następna taka msza zaplanowana jest na trzecią niedzielę czerwca. Mój drogi słuchaczu, życzę Ci błogosławionego dnia. Święty Paschalisie Baylon, módl się za nami. Człowieku rozumny, trzymaj się, nie łam się i bardzo Ci dziękuję za Twój czas. Mam nadzieję, że do przeczytania na www.sprawki.pl i do usłyszenia jutro. Zostań z Panem Bogiem.